Cześć wszystkim, z tej strony Jakub Żuk z kierunektrener.pl i Pełna Moc TV. Dzisiaj krótkie case study z tego, jak rozpisywać suplementację. Wielu trenerów i dietetyków pyta mnie o to, czy mogą w ogóle taką suplementację rozpisywać. Otóż tak, jestem zdania, że z tego trzeba przejść swój cykl szkoleń i troszeczkę się rozwinąć w tym temacie, bo jest to temat jak każdy inny, czyli jak żywienie i tak samo jak trening. Jest to mega obszar wiedzy. I tak samo różnych suplementów jest wiele, nie wszystkie działają, są badania na to i trzeba to wszystko śledzić na bieżąco i wiedzieć co i jak. Możemy, tak naprawdę suplementacją możemy komuś albo pomóc, albo zaszkodzić i w większości przypadków dzieje się tak, że ktoś komuś szkodzi, ponieważ nie zna się na temacie, stosuje zbyt wysokie dawki lub po prostu nieodpowiednie suplementy dla jakiejś osoby. W skrócie, jak to zrobić, jeżeli chodzi o jakąś podstawową suplementację, czyli to, na czym możemy bazować na tych suplementach sprawdzonych, czyli białku, kreatynie, BCAA, czy jakichkolwiek takich innych prostych suplementach. Autko przejedzie i będę mówił dalej. Czyli tak, najpierw bierzemy sobie całość diety, czyli to, jak wyglądają magnez, potas, wapń, cynk i wszystkie inne składniki. Sumujemy sobie, patrzymy tak naprawdę według zapotrzebowania dla kobiety, dla mężczyzny, trenujących, nietrenujących, w takich warunkach czy nie w takich. I tu jest właśnie cały pies pogrzebany, <laughs> czyli to wszystko trzeba wiedzieć i wiedzieć, jak tym operować. Ale okej, prosta suplementacja. Patrzymy, jakie jest zapotrzebowanie i czy ta nasza dieta, która jest, pokrywa to zapotrzebowanie. Jeżeli na przykład dana osoba potrzebuje 500 mg magnezu, a z diety wychodzi, że jest tam 200, no to wiadomo, że fajnie by było wtedy dorzucić tą suplementację. To jest taki bardzo prosty sposób, ponieważ lepsze to niż robić coś na, że tak powiem, nad wyraz, czyli od niektórych, nawet na niektórych kanałach osób, które wydają się dosyć ogarnięte, słyszę, że one robią profilaktyczną suplementację, czyli dają jakiś tam kompleks witamin czy minerałów i po prostu to ma działać profilaktycznie, gdyby były jakieś braki. No słuchajcie, wiele witamin i minerałów się wzajemnie wyklucza, na przykład duże spożycie cynku powoduje pogorszenie wchłaniania miedzi, co nie zmienia faktu, że miedź mamy jej sporo, ale generalnie są takie rzeczy, które się wykluczają i trzeba to wiedzieć, więc nie szkódźmy sobie, tylko jeżeli już chcemy to zrobić, naprawdę komuś pomóc tą suplementacją, to róbmy to mądrze albo nie róbmy w ogóle. Dobra, mam nadzieję, że pomogłem. Jak coś, możecie do mnie uderzać z pytaniami na Facebooku Jakub Żuk lub Jakub Żuk Trener Personalny i zapraszam też na kierunektrener.pl, gdzie możecie sobie zakupić indywidualne szkolenie ze mną z pozyskiwania klientów i sprzedaży treningów personalnych. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się.